Nasze materiały napędza ceneo kropka pl, największa porównywarka cen gier.
arhn dot E U.
Czasem w grach wideo liczy się nie cel, a droga, którą przebywamy w dążeniu do jego ulotnej realizacji. Subset Games, autorzy jednego z moich ulubionych zabijaczy czasu w historii, fantastycznego kosmicznego sima Faster Than Light, po raz drugi już udowadniają, że jak nikt na świecie znają się na podgatunku roguelike-like'ów. Ich najnowsza propozycja, Into the Breach, już od charakterystycznego menu głównego będzie niezwykle bliska fanom poprzedniej propozycji studia. Ta również charakteryzuje się ascetyczną, pixel-artową oprawą graficzną, minimalistyczną, ale treściwą warstwą fabularną i atmosferyczną, hipnotyczną oprawą dźwiękową autorstwa utalentowanego Bena Prunty'ego. Kontynuuje ona również fascynację autorów grami, które nie dają użytkownikowi drugiej szansy, gdzie porażka jest rdzeniem doświadczenia i niczym hinduska filozofia samsary, śmierć i odrodzenie stanowią nie koniec, a tylko kolejny rozdział w nieskończonym procesie nieustannej wędrówki. Once more unto the breach, dear friends, once more, or close the wall up with our English dead. Nawoływał król Henryk piąty w sztuce Szekspira, stanowiącej podstawę dla popularnego angielskiego idiomu, który stał się tytułem gry. W swoim oryginalnym kontekście był nawoływaniem, by nie poddawać się i za wszelką cenę spróbować jeszcze raz. Dziś to step into the breach oznacza konieczność przejęcia pałeczki w sytuacji podbramkowej. Obie definicje pięknie wpisują się w los, z jakim zmierzyć musi się gracz. Planetę opanowała rasa insektowatych weków, monstrów wielkości budynków zagrażających ludzkości. W naszej linii czasu jest już za późno na ratunek, ale dzięki futurystycznej technologii wyłomu trzech śmiałków w swoich zabójczych mechach ma możliwość przeskoczenia w czasie do równoległej rzeczywistości, by spróbować ocalić alternatywną wersję świata. Into the Breach jest smakowitym połączeniem japońskiego gatunku kaiju, czyli filmów o gigantycznych potworach siejących zniszczenie w miastach, i towarzyszącego mu konceptu mecha, gigantycznych robotów sterowanych przez pilota stających w obronie cywilizacji. Rozpoczynając grę w nowej linii czasu, przedstawiona zostaje nam mapa obszaru, na którą składa się kilka wysp. Zawsze wyglądają one tak samo, lądujemy bowiem na alternatywnej wersji tej samej Ziemi. Podobieństwa są jedynie pozorne, bo po podjęciu decyzji, którą z nich chcielibyśmy obronić pierwszą, a możemy robić to w dowolnej kolejności, poszczególne starcia z robactwem generowane są losowo. Zgodnie z konceptem nieskończonej liczby wszechświatów, każda planeta różni się od poprzedniej.
Najwięcej czasu spędzimy na taktycznym ekranie walki. Potyczki odbywają się turowo. Głównym celem jest przetrwać określoną z góry liczbę tur, minimalizując przy tym straty w ludziach. Co kolejkę każdy z weków wykona swój ruch i wyceluje w któryś z budynków mieszkalnych, kluczową fabrykę czy naszego robota. W odpowiedzi mamy jedną turę na to, by wykonać swoje ruchy i wymyślić, co zrobić, by im te nadchodzące ataki uniemożliwić. Na starcie dostępne są trzy podstawowe kategorie mechów, ale z czasem odblokujemy kilkanaście kolejnych, charakteryzujących się unikatowymi zdolnościami. Są machiny, które jak w Pacific Rim biją się na pięści, olbrzymie laserowe czołgi, moździerze, walkery wyposażone w elektryczne bicze i miotacze ognia, a nawet odrzutowce. Do wyboru są również pojazdy niecodzienne, bojowy wóz wyposażony jedynie w hak, którym można poruszać obiekty bez zadawania obrażeń, czy drony obronne odpychające przeciwników i generujące tarcze. Dzięki tej różnorodności konstrukcji i oręża gra bardzo często przypomina nie strategię, a generowaną proceduralnie zagadkę. Ataki mają często konkretny zasięg, podobnie jak nasze ograniczone możliwości poruszania się. Czasem nie będziemy w stanie po prostu zabić wroga, co zmusi do poszukiwania alternatywnych rozwiązań. Nasz cios mógłby przykładowo zepchnąć masywne truchło prosto na budynki mieszkalne, gasząc setki niewinnych istnień. Konieczne jest więc bardzo nieszablonowe podchodzenie do problemów. W pewnych sytuacjach lepiej po prostu zasłonić budynek własnym ciałem i przyjąć obrażenia na klatę. W innych strzelić pociskiem nie w robaka, ale obok niego, by fala uderzeniowa zepchnęła go pole obok, tym samym zmieniając trajektorię jego pocisku. A może po prostu warto uderzyć go z innej strony i wepchnąć na towarzysza, zadając rany obu delikwentom. Utopić wpychając do wody, czy prosto pod mający wybuchnąć lada moment wulkan. Kombinacji działań jest niezliczona liczba i niejednokrotnie zdarzy się, że bolesny kompromis okaże się bardziej adekwatny od druzgocącej porażki. Liczy się zwycięstwo za każdą cenę. Wybierając obszar, czyli potyczkę z menu mapy, sami decydujemy, które walki chcemy stoczyć. Po wykonaniu odpowiedniej ich liczby gra zmusi nas do walki z bossem i zablokuje pozostałe z nich. Tak czy inaczej, nie da się więc ograć ich wszystkich. To zmusza do inteligentnego planowania poczynań. Zadania mają ściśle określone cele poboczne, których wykonanie nagradzane jest energią, reputacją bądź cennymi rdzeniami. Wybór podyktowany będzie więc nie tylko poziomem trudności, im więcej nagród, tym trudniejsza plansza, ale również naszymi potrzebami.
Za każdym razem, gdy Vek zniszczy budynek, tracimy jeden wskaźnik sieci energetycznej. Jeśli spadnie on do zera, automatycznie przegrywamy. Jeżeli więc to właśnie prądu brakuje nam najbardziej, warto wykonywać zadania oznaczone bonusowymi iskierkami. Reputacja pozwala nam kupować lepsze wyposażenie dla mechów po ukończeniu każdej z wysp, a rdzenie zasilają dodatkowe moduły robotów, znacznie zwiększając ich możliwości. Te ostatnie pojawiają się też w spadających z nieba kapsułach, których obrona bądź zebranie może stać się dodatkowym, niespodziewanym celem misji. Wewnątrz znaleźć da się też wiele innych cennych przedmiotów, więc zazwyczaj próba ich pozyskania jest warta świeczki. Ostatecznie jednak, mimo starań, z dużą dozą prawdopodobieństwa przegramy. Vek okaże się rasą zbyt potężną i albo doszczętnie zrujnuje sieć energetyczną, pozbawiając nas mocy do dalszej walki, albo zdemoluje nasze mechy. W takiej sytuacji nie pozostaje nam nic innego jak uciec z tej linii czasu, znów przenosząc się do nowej rzeczywistości, by podjąć rękawice ponownie w nowym świecie. Tak rozpoczyna się każda nowa gra. Nie jest to jednak start absolutnie zerowy. Za każdym razem na kolejną pętlę zabrać możemy ze sobą wybranego niezabitego pilota i wszystkie jego odblokowane zdolności, a osiągnięcia nagradzane są nowymi kategoriami mechów. Z porażką nabieramy nie tylko doświadczenia, ale i narzędzi do walki, by móc znów ruszyć w wyłom. Być może miałoby to szansę szybko się znudzić, gdyby nie zatrważająca liczba elementów, które mogą wygenerować się na mapach. Nie mówię tu jedynie o kilkudziesięciu rodzajach przeciwników żądnych krwi, ale też o różnorodności krajobrazów. Każda wyspa charakteryzuje się własnymi unikatowymi mechanizmami. Pustynia najeżona jest wydmami, które ostrzelane uniosą w powietrze pył uniemożliwiający ataki. Kraina lodu zamraża jednostki i budynki, unieruchamiając je, ale dając tym samym osłonę przed pociskami. Industrialna wyspa fabryczna to jeziora żrącego kwasu i taśmociągi przesuwające co tury jednostki ku zagładzie, a Muzeum Archiwizatorów jest narodowym parkiem pełnym łatwopalnych lasów, gór, o które rozgniatać warto przerośnięte komary i min przeciwpiechotnych? Na takie widoczki nakładane są potem dodatkowe zagrożenia i cele. Tamy, które da się wysadzić w powietrze, by zalać mapę wodą, topiąc mniejsze insekty, mordercze terraformery zamieniające trawę w piasek, sunące wzdłuż torów pociągi do uratowania przed atakiem, satelity oczekujące na start, gotowe usmażyć wszystko wokół w momencie zapłonu.
Dla przyprawienia rozgrywki każdy z etapów ma również szansę na warunek specjalny. Tsunami, które co turę topią kolejne fragmenty planszy, trzęsienia ziemi stopniowo zmniejszające grywalny obszar, burze śnieżne bezlitośnie zmrażające cele, czy naloty rakietowe natychmiastowo mordujące każdego, kto będzie miał nieszczęście trafić pod rakietę. Wszystkie te elementy powodują, że Into the Breach trudno się znudzić. Kombinacji poziomów jest tak dużo, że każda nowa batalia oferuje coś nowego, mieszając znane elementy na nowe sposoby. Wszystko to wpływa też oczywiście na taktykę. Jeśli wiemy, gdzie w następnej turze rozstąpi się ziemia, czemu by nie przepchnąć tam toksycznego żuka gnojarza i pozbyć się w ten sposób problemu? A to i tak tylko muśnięcie tego, co da się w tej grze wyczarować. Ważne natomiast, by każdy krok był dobrze przemyślany, bo gra nie daje drugiej szansy. Jeden fałszywy ruch i jesteśmy martwi. No dobra, raz daje nam drugą szansę. Jeśli przypadkiem przeoczyliśmy coś oczywistego i dokonaliśmy sztandarowego samozaorania, to raz na walkę można zresetować turę i cofnąć się do jej początku. Ale prócz tego musimy zdać się na własny spryt, bo w Into the Breach nie ma save'ów. Co ma być, to będzie, a jeśli będziemy chcieli opuścić grę w jej trakcie, tytuł zachowa jej aktualny stan. Nie ma jednak mowy o cofnięciu głupich decyzji szybkim wczytaniem. Czy więc poleciłbym komukolwiek Into the Breach? Jeśli zadajesz to pytanie, drogi widzu, to prawdopodobnie mnie nie słuchałeś. Fani roguelike-like'ów będą zachwyceni, koneserzy strategii w niebo wzięci, fanatycy wymagającego poziomu trudności zakochani, a adoratorzy F T L ukontentowani z nowej propozycji Subset Games. Ci znów zademonstrowali, że często mniej w warstwie graficznej i audio oznacza więcej, jeśli pomysł wart jest każdej spędzonej z grą minuty.